Ośmiu widzów z mojego Discorda weźmie udział w olimpiadzie na specjalnej mapie z różnymi minigierkami. Pierwsze cztery osoby z dwoma wygranymi rundami przychodzą do finału. A w finale zmierzymy się na TikTok Pillars i wygrany zgarnia karnet bojowy.
Dobra, lecimy z pierwszym challenge'em. Red, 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 a co to jest? Muszę popychać ludzi. Nie! Spierniczaj. Spierniczaj. Dobra, yellow, yellow, yellow. Żebym ja się nie pomylił. Dead jeden. Ej, bo ja, ja straciłem harpun. Młot, ja pierniczę. Żółty, żółty, żółty. Lećcie tam sobie.
Ale gówno.
Ej, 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 a my możemy się zabić? O, oho, tu jeden strzał był. Yellow, yellow. Dobra, ale lecę, ale lecę. Zostałem one v one. Dawaj, dawaj, pierwszy kolor. Cyjan. No i co teraz? Co on zrobił? Co on zrobił?
Kolory pomyliłem.
Jest pierwszy winek, pierwszy winek już dla mojego konta wlatuje. Które to jest Super Loot, Lucky... Ja bym zagrał Lucky Block. Ale oni wybrali coś innego. Czemu nie mogę? Aha, muszę skoczyć, żeby strzelać, ale cringe. O, Bartuś już zabił Oskiego. Okiego.
Dead? Oktajo?
Dobra, lecę w nich. Tym. Oj, nie. Co się dzieje? Ty, nie mogę trafić nikogo. A headshot? Let's go! To tu został. O kurde, broń się zmieniła. A jak użyć tego byka? Nie da się go użyć. A bo to jest jeden strzał, tu akurat W P masz jeden strzał. W ogóle ktoś się kampi, ktoś się kampi.
O kurna.
Nie, nie, ale mnie trafił. Zostało one v one.
Let's fucking go! <laughs> Haha! Wynoby.
Kto wygrała drugą grę? Bartuś, Bartuś wygrał pierwszą, drugą grę. Mammoth Only? Ja biorę Mammoth Only. Albo Lucky Block, Lucky Block. O kurde. No jednak Mammoth Only wygrał. Dobra. Ja normalnie, na, najlepsza taktyka. No niech się powyższy. Albo dobra, idę na budynek.
Nie, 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 nie.
S, anonimowy. No nie no, skąd dostałem? Został Tawko Oki Zippy. Naprawdę każdy może jeszcze przejść dalej i każdy może nie przejść dalej, bo nikt nie ma jeszcze dwóch winów. Uuu, Dawko trochę trafił. Trzecią grę wygrywa Dawko. Mamy Bartuś, ja oraz Dawko po jednym winie. The Pillars. Ja biorę The Pillars normalnie. O, chyba wszyscy wzięli. Proszę, aby mi dał jakiś dobry item. Radaszek. Wstawiam, wywalone. O, krzaczek, zakładam. Ej, ej, ej. Koleżko, to nie było fajne.
Próbuję. Skok. Nie no.
On wypadł, wypadł, mam nadzieję. Nie! Nie! Nie, ale mnie wyrzucił. Czy on mnie wyrzucił?
Kurde, Zippy to tu miał wszystko i Zippy wygrywa kolejną grę. Czym jest jump rope? Nie wiem, ale to dam. O kurde, co to jest? <laughs> Ale spychają, co oni robią?
Bomba. Lecimy dalej.
Dobra, trzeba to wygrać, trzeba to wygrać, trzeba to wygrać. Nie, nie, nie! A może jeszcze raz, jeszcze raz można.
Nie.
Okej, dobra, trzeba to wygrać, trzeba to wygrać. Proszę, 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 spadnij tam. Nie, nie, nie. A nie, ja przyszedłem, ja przyszedłem. Ej, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Raz, dwa, trzy, no nie!
Ej, o co tu chodzi? Nie wiem, ale niech mnie zostawi. No ale spadł! Ej, zostawcie mnie, dobra. Wiktory, Wiktory, wygrałem drugą rundę. Nie wiem, kto jeszcze wygrał drugą rundę, ale mam nadzieję, że... Uwaga! Bartuś i Fipek przechodzą dalej. Ja już będę się od razu wyeliminował. No ja idę oglądać. Oni są niewidzialni, co tu się dzieje?
Moja taktyka jest generalnie kamperka.
Blind Battle, ja nie mogę. Niezłe konko tu się dzieje, nie? No nie wiadomo, ile osób zostało. O, i kto wygrał? To wygrał? Zippy, Zippy wygrał. Ja od razu wybiegam poza mapę, bo chcę tylko oglądać. Oki tutaj jest minigana. Uuu, ale wyeliminował już Dawko. Oski, anonimowy i Oki. Już tylko trzy osoby zostały tutaj, żywe. I tylko anonimowy z tych trzech osób nie ma wina żadnego jeszcze. Oj, oj, anonimowy chyba wyleci. Jednak anonimowy jeszcze żyje. Że on bije już po dwadzieścia. On jest na hita zona.
To jest przesada. To jest czysta przesada.
Wygrywa Oski, Oski wygrywa i już przechodzi do kolejnego etapu. I lecimy z finałem, z finałem, w których są tylko cztery osoby, tylko jedna osoba da radę wygrać. O, mam katanę, idę na środek po broń. Co to jest? O kurde, bo mi się katana ładuje. Ej, wracam tam. O kurde, nie trafiłem. Ej, kto tam leci? Kto tam zleciał?
Oj, nice, przegrałem przez takie coś. Ja.
Bombardiro crocodilo.
Jakie bombardino krokodilo? Co tu się dzieje? Mam miotłę. Ej, czemu tu jakaś bomba jest? Co to jest? Podnieś? Ja mu rzucę bombę tam. Aha, no niezła bomba. Dobra, lecę w niego. O nie, jak on rękawicę dostał. Co tu się stało? Co to jest, co to jest? Potrzebuję jakiejś broni. O, łuk, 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 ale zobaczmy, gdzie oni są. Strzelmy tam. No nie wiem, co tu się dzieje. Daj mi jakąś broń, daj mi jakąś broń, daj mi jakąś broń. Muszę mieć z czego zabijać. To jest puste. O, tu jest cały magazynek. Dorzucę tam? Nie dorzucę czepiaka. O, jeszcze pompa. To już w ogóle mamy zestaw. Mina zbliżeniowa. Ja mu to tam rzucam. Ej, dostałem. Co, co, co on ma? Dobra, zakładam krzaka. O kurde. Nie. Proszę, proszę, proszę. Let's go. To był ostatni. Tak, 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 tak. Pierwszy jak dla mnie. Let's go. Ale taniec, taniec Sigmy. Dobra, runda druga, runda druga. Daj mi jakiś dobry item. Potrzebuję bardzo dobrego itemu. Nie no, wyrzutnia śnieżek. Prawie wyszło, ale nie wyszło. Co robi łuk niestabilny? Co to oznacza? Nie łuk niestabilny. Ej, dostałem. O kurde.
Nie, on miał pompę, on miał pompę.
Leży jeden z Skibidi.
Został Oski i Bartuś. Musimy zobaczyć, kto to wygra. O, czepiakami dostaje, ale on nie dostał żadnym czepiakiem. Dostał, dostał, wygrywa Oski.
Nie no.
O kurde, wodospad mam. Ale ten wodospad nie jest taki zły, nie jest zły wodospad. O, dostałem rękawice, one są mega mocne, tylko mi się ładują dopiero. Oj, nie, nie doleciałbym tam. Ale odwaliłem. Ciekawe, czy oni myślą, że to jestem ja. Patrz, on pewnie rzuca itemy. Ja jestem wabikiem. <laughs> Oznacz, oznacz, oznacz. Uuu, mityczna pompa. Ale lecę chyba w przeciwników. O nie! Umarł wcześniej, umarł wcześniej, dobra, mam drugiego wina. Let's go, let's go. O kurde, mam tutaj przeciwnika obok siebie i tam, no to ja mam mega słabą pozycję. Ja bym dostał coś do roty, to żebym mógł zmienić miejsce. Proszę, proszę, proszę. Idealnie, miotło dostałem. Idę tu na narożnik. Co on celuje? Mam nadzieję, że nie we mnie. A, no co to jest? Czemu oni w dwójkę do mnie celowali? Co tu się dzieje? Ja nie mogę. I Oski wygrał? Oski wygrał, Oski wygrał. Oski ma dwa winy, ja mam dwa winy. Bartuś zero i Zippy zero. O kurde, znowu mam trochę słabą pozycję. Na, na, narożniki są najlepsze. O, dostałem pizzę, nieźle. O, ja sobie będę latał. O kurde, dostałem taktikala. Czy ja mogę coś wyrzucić i ponieść to? Nie mogę. O kurde, czy mnie trafił ktoś? Dobrze, że on nie wie, że ja nie mam amunicji. On spadł, on spadł. Ktoś jest jeszcze? Jak to nie wleciało, to ja nie wiem. No jak to nie wsiadło? Proszę, wygrałem, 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 let's go, let's go, wygrałem. Najlepszy jestem, ja nie mogę. Dobra, ze względu na to, że ja wygrałem, idę, zeskakuję teraz i zobaczmy, kto jako pierwszy zdobędzie jeszcze trzy wygrane. O kurde, o kurde, kto tu wygra? Oski ma full H P, a oni tutaj się wbiją. Bartuś dobre itemki nawet ma. O, u Oski, Oski jako jedyny ma full H P. Choć Bartuś w sumie ma Chuck Jaga, którego się ciągle pije i też ma już full H P, ale znów dostał, ale znów go wypił. To to nawet nie, ja nie, nie wiem, z czego on strzelił, co to za bronie są. O, Zippy w tarapatach, Zippy umiera. Stał Bartuś i Oski, jeśli to Oski wygra, to będzie to koniec. Oski dał właśnie za sto pięćdziesiąt, Bartuś ma kłopoty mega. Jeśli Oski to wygra, to będzie jego trzecia wygrana i to on właśnie zgarnie główną nagrodę, czyli karnet bojowy lub tysiąc fałdolcy. On jest tutaj. On strzelał do tego krzaka, on nawet nie jest, gdzie jest przeciwnik. O kurde, wywalił sobie beczkę w ogóle poza, co on robi? Chyba stres, stres go zjada. Bartuś sobie zbiera pizzę, żeby mieć jakieś przekąski, ale co on idzie? On ma tylko balony do rotate'u na razie. Nie, nie, Bartuś, Bartuś, co on zrobił?
Ah.
Ja! I wygrywa Oski! Oski wygrał właśnie czterdzieści złotych.